Kochani, a dzisiaj jest z nami specjalny gość. Tak, to nie jest Julka. To, o, przepraszam cię bardzo. To jest ktoś inny. Ale kto? Za chwilkę się dowiecie, jeszcze nie mów. Bo Juleczka ma dzisiaj...
Cicia!
Juleczka ma dzisiaj urodzinki.
Wszystkiego najlepszego mi zrobiliście. Tak zrobiliście.
Dobra. Mamy takiego duży, duży, ogromny zestaw Chi Chi Love i ją otwieramy.
Nie cici, jak nie cicia.
Chi Chi Love, tak, Chi Chi Love. Tutaj trzeba troszkę rozerwać. Bardzo fajne, Julka się bardzo...
Mogę ja podchodzić?
Tak, Julka się bardzo cieszy i widzimy się za chwilę. Tak wygląda nasza Chi Chi Love, ale ona ma takie miękkie jakby futerko. I tak, gdzie jest ten woreczek? Tutaj mamy, gdzie są... Julka, gdzie dałaś woreczki? Dobrze. Bo Julka już oczywiście otworzyła. Dobra, tutaj mamy takie nakupki. Juleczko, poczekaj chwilkę.
A mi?
My trzeba złożyć. Wiecie, widzowie, to działa tak, że my trzeba złożyć, ona będzie nam chodzić. Dobra. Dobra, mamy woreczki. Ogólnie tutaj jest takie serducho.
Kuku.
Tutaj mamy takie, mogę pokazać?
Koszynka,
Przepraszam. I to jest mega taka miękka cestolina. Tutaj mamy smycz.
Miśka.
Taką oto smycz.
A mogę ją?
Tam są oczywiście instrukcje. Jeszcze tu mamy drugą część smyczy. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Wiem, że był krótki, ale moja siostra ma dzisiaj urodziny, więc jasne, więc muszę poświęcić jej po prostu no więcej czasu.
Złożyć mi?